One, we've secured the key. Heading towards the roof exit.
Understood, Nemesis 2. Your mission is complete. Transport is on approach. Clear out the landing area and wait for the chopper. Take care of yourselves on that roof. Over and out.
Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Najemników.
Position!
A to już jest, jak się nie mylę, czwarta misja i nasze przygody. No i wydaje wam się pewnie, że to już jest koniec naszej serii, bo to już misję mamy za sobą. Lecz tak nie jest. O tak, tak nie jest. Zresztą zobaczycie sami. Dobra, użyjemy tego pistoletu. To jest ten z początku.
Open! Flash! Go, go, go!
Cyk.
Tango, 3 o'clock! This bastard!
O fuck! O dzięki, kurde. No to jest dopiero broń. Gdzie ten drugi? Przyda mi się więcej amunicji do niego. Okej. Nie znalazłem go. Szkoda. Kogoś się sobie trafić nie umiał. Nie myślałem w ogóle, czy to trzeba iść. <laughs> No nieważne. Ja patrzę po jakichś bocznych pokojach sobie. Bo tutaj dużo jest broni na stołach i w ogóle. Dlatego szukam. Okej, teraz tutaj. Ale jeszcze sprawdzę tutaj sobie. Nie mogę. Nie mogę. Okej. Okej. Tu mogę. Co to jest? Jakiś... Aha, okej. Ogarniam. Dobra.
All clear!
Czysto, czysto. Spoks. Ten sam, ten sam. Dowalić to.
Follow me!
Jest i UAZ. To jest inny niż tamten na początku, widzicie? Ma inne przeładowanie.
On your heading!
O ty suko! Nie zginął!
Open!
Wolę to.
On your heading! Bastard!
No, jakie skrycie, ja pierdzielę. Wolę ten shotgun, ten przynajmniej na raz ciągnie gości.
Open fire!
Kurde, ale mi przypierdzielił.
They're out there! Suppression fire!
No zgiń!
Tango, 3 o'clock!
Szmaciarze. Oż ty! Trzeba się mieć na baczności naprawdę.
Move, move! Forward, move it!
Ruchy, ruchy na górę. Oni na górze to dopiero będzie rozpierducha. Ja pierdzielę. Granaty.
Positions!
Oh yeah. Ciśniemy dalej.
Open! Flash! Go, go, go!
Gdzie jeszcze jest? Cholera, nie widzę. Tutaj.
No. To, nie tu. Cholera. A to nie na tej górze. Jak wejdziemy na dach, to tam dopiero jest rozpierducha. Tam jest tak ciemno jak w dupie gorzej niż w kanałach. Nic nie widać. I to jest w tym wszystkim najgorsze. Widzę. Tutaj istnie powinna być gdzieś broń, której i tak nie użyję, bo mam mało naboi. Nie znajdę do niej. What ty! Ale kamper rąbany. What the fuck? Do tego znalazłem? No to bierzemy tego, bo ten jest akurat dobry.
Follow me!
A! Amunicja. Wow! Jak otwiera, kurde. To był hardcore, nie ma co.
We're entering the roof.
Dobra, wchodzimy na dach. Tutaj będzie kompletny rozpierdziel. Kiła mogiła tutaj będzie. Jak szlak.
Nemesis 1, we're on the roof. Where's the damn chopper?
Steady, Nemesis 2. ETA 3 minutes.
Gonna get this bastard! Understood. Over and out. That's just fucking great. Spread out and take positions. Chopper will be here in 3 minutes. Fire will, go!
Dostaję od kogoś, kurde, nie wiem nawet od kogo. No zgiń! Gość tam weszedł. No come on, jeszcze ktoś? Okej.
RPG!
What the fuck? Co się stało?
Like I said, the thing I like best in this work is the money. And you know what's better than a big stinking pile of cash? An even bigger stinking pile of cash. And me, I've been offered a huge stinking pile of cash for this little package. I'm sure you understand <laughs> and admire me, don't you, LaRoe?
Find you, asshole. I'll find you and roast you like a pig.
You don't have to like me. I'll buy me some new friends. Tony, here's my resignation.
Nothing hurts so bad as a knife in the back.
To był koniec tego odcinka, a więc komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie.
Things get even more complicated when the guy who left the knife